Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam narzędzia, z jakich korzystam przy obróbce wydrukowanych elementów. Zapraszam! Zacznę od szlifierki. Uważam, że jest to niezbędne narzędzie, które oszczędzi nam wielu godzin pracy. Osobiście nie wyobrażam sobie pracy nad zbroją bez tego narzędzia. Hot gun przyda się głównie przy dopasowaniu elementów bądź ich większym zaginaniu. Nie jest on niezbędny, ale warto w niego zainwestować i go posiadać. Dalej mini szlifierka. Również często z niej korzystam do wygładzania powierzchni bądź poszerzania otworu, jak na załączonym filmiku. Dodatkowo może służyć jako piłka przy zakupie odpowiednich tarcz. Oczywiście must have, czyli pistolet na gorący klej, wypalarka, którą wykorzystuję do trwalszych łączeń elementów i ewentualnie wypalania dziur w plastiku. Nowość w mojej pracowni to Thermoknife, mega przydatna rzecz do prostego odcinania plastikowych elementów bądź ich skracania. Dalej, klasyczna piłka, nóż modelarski, kombinerki, taśma malarska Frog Tape, bardzo ją polecam przy precyzyjnym malowaniu, mega się sprawdza. Zestaw pilników, preparat XTC 3D, całkiem spoko rzecz. A ten zestaw klejów również mega polecam. Składa się z dwóch preparatów i świetnie sprawdza mi się przy łączeniu gumy odzieżowej do elementów z plastiku. Dalej zwykła kropelka, jak zawsze przydatna. Najzwyklejsza szpachla do drewna. A na koniec rzeczy niezbędne, które ochraniają nasze zdrowie, czyli słuchawki, okulary i maseczka ochronna. To było na tyle w tym filmie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji i odwiedzenia mojego profilu na Instagramie. Cześć!